Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest kolejny odcinek z Farming Simulator 2015 i jest to pierwszy odcinek z ustalonej gry wcześniej, z widzami właśnie. No i jest ze mną Duszek
Witam.
i dwóch widzów, którzy z losowania się tutaj dostali. Jest to Michael
No siema.
i Kuba.
Siema.
Tak, może się przedstawcie, ile macie lat w ogóle i tak dalej.
To może ja zacznę. Nazywam się Michał i mam 13 lat.
A ja nazywam się Kuba i mam 12 lat.
A różnica głosowa jest duża, nie?
Michael. Aha. Michael z drogi, bo przyjadę. Dobra, jedziemy. Gdzie na staw? Czy składy Dobra.
No, na staw jedziemy, na staw.
Teraz chcę skręcić. Bo tu jakieś drzewo leży na drodze, uwaga.
Co?
Jakieś drzewo tu leży na drodze.
Co ty gadasz?
No serio, no jak będziesz jechał, to zobaczysz.
A dlaczego? A, taki mały bobek.
Ale, <laughs> bobek.
O matko, ale mną rzuca.
Jadyma.
Ty, ta fadroma całkiem nieźle pociska. 43.
O kurna, drzewo mi się zbagowało w ogóle i ten, wbiło mi się w kabinę.
No to się nie zbagowało, no się wbiło w kabinę po prostu. Gdzie ty, synek, pojechałeś?
Ja jadę na ten, o kuj.
Czekaj. Przecież to już jest tutaj.
No wiem, się zapędziłem. Michael, wracaj.
No wracam, wracam.
No nie mów. Dobra, tędy wyjadę. No bo się zapędziłem, no. Nie krzycz już, okej?
Z tego co rozumiem, to tym tirem może cofnąć po prostu do stawu, tak?
No.
No przyczepa musi wlecieć tak jakby do stawu i się wtedy sprzedaje.
Aha, no to chodź tutaj właśnie.
To zrobię tak. Ale to się odsunąć, bo ja potrzebuję dużo miejsca.
No już ci odjeżdżam też.
Jak tu się jedzie? Aha, tam w dół.
Gdzie ty jesteś?
No czekaj, zjeżdżam, zjeżdżam.
Dobra, chodźcie, my sobie... Ej, nie mam tej piły. O matko.
Co kup? Z drogi!
Dobra, już jest kupione. O matko, gdzieś ty zajechał. Zawiesiłeś się.
Nie.
Ciofaj, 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 wyklepie się.
Czekaj, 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 patrzę w lusterka. O, tam widzę, stoi ponsze, czy ponse, jak to się mówi. Czekaj, dobrze jest?
Dobrze jest? Ej, bo ja nie widzę.
Nie wiem, ja się pluskam wstawię.
Ktoś mi może powiedzieć, czy jest dobrze, <laughs> no, czy jest dobrze?
No jedziesz, jedziesz.
Ciofaj, ciofaj.
Bo ja tu w lusterkach patrzę.
Złam go w lewo.
W lewo powiadasz? No to już.
No, o tak. No i prostuj. Ciofaj, ciofaj.
No i dobra, do stawu.
No jeszcze, jeszcze.
O, ciągnie mnie. Okej. O Jezu!
Coś się sprzedało, no ale jeszcze musisz cofnąć.
Czekaj, czekaj.
Jeszcze musisz dalej.
Czekaj, czekaj. O Jezu.
Najwyżej cię później wyciągniemy. No.
A dęba stoi. Ojej. Aha.
No jeszcze cofaj.
Czekaj.
<laughs> Mogłeś w innej strony cofać, no ale dobra. Jakieś łagodniejsze, bo to jest strasznie ostro. No jeszcze kawałek, bo jeszcze się nie sprzedało wszystko. O, jeszcze, jeszcze. Ty teraz to ty wisisz w powietrzu, poczekaj.
No i koniec. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, nie, już dałem radę. Dobra, weź mnie jednak.
Nie wiem, czy mi się uda tą fadromą, no ale zobaczymy.
Weź mnie jakoś spod spodu. O, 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 o.
Ups, nie w tą stronę cię chyba pchnąłem.
Czekaj, czekaj, czekaj. O, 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 o. Poczekaj, trochę cofnę. Jeszcze raz.
Dobra, sprzedane.
Stój.
No, o, sprzedało się, ty patrz.
Dobra, jedziemy, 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 jedziemy. Kur. Weź mnie. O, dobra, jest.
Pojechałeś?
Tak.
No to pięknie. Dobra. To teraz te drzewa tutaj, co są w okolicy, trzeba będzie pościnać, nie?
Może ja tym pąsem będę jeździł i ciął.
Mhm.
Znaczy, jak się któreś da, no to jasne.
Dobra.
Czy ja tutaj gdzieś jadę sobie z boku zaparkować?
Tnij je na 5-metrówki, nie?
No, no, wiem, wiem. Tam dalej będę musiał trochę odjechać, ale...
Te dęby, te drzewa też tniemy.
Dobra. Tak, te drzewa.
No. Też tak robię na swoim singlu.
Ty, Michael, Michael, Michael. A tutaj tych drzew przy drodze się nie da?
No.
Nie, tych chyba nie.
Bo to są lipy, a więc wątpię, ale zobaczę.
No jak? Jakie lipy? To nie są lipy.
<laughs>
Chodzi mi o to, nie? No nie wiem, czy to się da, więc...
Dobra, zobaczę.
Tego dużego nie da rady.
Czysto pola chyba, nie?
O właśnie, to pola.
Dawaj, dawaj.
Pola, nie da rady. Nie da rady.
Ta maszyna nie obsługuje tego.
No dobra.
No to szukaj gdzieś.
To jest, jedź na tamte na u góry.
No tam właśnie jadę. Zobacz.
Czy ktoś, przepraszam bardzo, jest w Fadromie, nie? Bo to drzewo trzeba wywrócić, bo ono już jest przecięte. Duszek, skakuj, będziesz przewracał.
<laughs>
O nie, podjadę?
No, Kuba tnij.
Zanim ruszę tym Dobra. Rura! O Jezu. Poszło.
O, perfekto.
O w dupę.
Kuba, przeciąłeś?
<laughs> O w dupę. O, dobra, spadło.
O matko. Co, Kuba, przeciąłeś to drzewo, czy nie?
Czekaj, bo ja je walnę, odsuń się, żeby na ciebie nie poleciało.
Nie wiem, czy on nas słyszy, bo coś...
Kuba.
Co?
Przeciąłeś drzewo?
Dobrze nas słyszy.
Dobra, uderz, uderz, Duszek, zobaczymy.
Odsuń się.
Ja wam powiem, że tym pąsem jakoś coś mi nie chce ciąć.
Teraz tutaj to uderz.
Czekaj, żebym...
Dobra, czekajcie, pójdę tam do was. Pomogę.
Które?
To następne, no obok po prostu.
Aha, to.
A może ktoś mi powiedzieć, o co chodzi z tym wysyłaniem pociągu?
Właśnie też nie wiem, o co chodzi.
Tam go wysyłasz i to nic ci nie daje.
A, aha.
Takiego.
A weź...
Możesz mi dać Fedroma?
A, już proszę cię.
Ciekawe, czy się teraz uda złapać to drzewo tak, żeby je zaciągnąć do stawu.
Ja wam powiem, że ten największy zawsze brałem, ciąłem i New Hollandem. Ciąłem.
Ja pojadę case'em te pięki ściąć.
Ale co największe?
To pole.
No. No wy ścinajcie drzewa, Michael z Kubą.
Możemy spróbować. Dobra.
A ja te pięki jadę ściąć.
Dobra.
Dobra, zobaczymy, czy się uda.
Dobra, jeden pięk ścięty.
O matko.
Jedziemy dalej.
Harda sztuka.
<laughs> No właśnie, chcę to zobaczyć.
Ale zobaczymy, chyba się sprzeda. Jest!
O!
Sprzedane!
Plusk, plusk.
Prawie 50 tysięcy zarobione za to.
Bardzo ładnie.
Ja chciałem tam to pole. Nie wiem, kto jeździ tą ładowarką.
Którą?
Ładowarką jeździ Alloc.
No, ale właśnie. To weź popchnij tą to pole.
A to weź Holandem popchnij.
Dobra, będę próbował.
Ja tu te pięki ścinam.
Ale komuś naparza w mikro.
Też to słyszę.
Komu tak szumi w mikrofonie?
Pewnie mi.
No bo ja słyszę to. Chyba nie wiem.
Hardą sztukę kolejną mam. O i ta jest jeszcze mocniejsza.
No, będziemy tylko pchali.
Z tym New Hollandem byś mi pomógł tutaj.
No właśnie, ale nie wiem, jak to popchnąć teraz. Czekaj, zaraz spróbuję.
Kur! Nie mogę się przyzwyczaić.
No, w ten sposób obok mnie byś. O, idealnie. Lepiej idzie. Uda się.
No, uda się, uda.
Ty, bo tym Pomsi nas zablokowałeś chyba. O, dobra, leci.
Ej, bo mnie ciągnie. Czekaj, stój, stój. Ja muszę wyjechać, bo mnie pociągło.
Poszło.
Poszło, siadam.
Nie no, ej, masakra, ja słyszę cały czas ten szum.
Czekaj.
No a Kuba, masz słuchawki założone?
Kuba, a weź na chwilę wycisz mikrofon.
Dobra.
O!
No, perfekto.
Od razu.
Możesz tak zostać.
Jak coś, to pisz na czacie.
<laughs> Pisz na czacie.
Potem na pożegnanie możesz, że ten <laughs> przyjść.
No, bo strasznie to słychać.
Ja tu te pięki ścinam i mi to coś nie wychodzi.
Mi się wydaje, że też przez to, że słuchawek nie ma założonych.
A nie ma?
Ty, no jak do tego drzewa mam podjechać, jak ja nie mogę się ruszyć?
Ja tutaj tą topolę zepchnę.
No kurde, czuły jest ten case.
No, kolejne drzewo będę spychał.
Ja te pięki usuwam.
Ty te pinki właśnie byś mógł pościnać, bo się o nie haczę.
A gdzie ty? A tam. To jadę. A gdzie masz tego pięka? A tu jest.
Tutaj obok mnie są chyba ze dwa lub trzy.
Dobra, widzę, widzę, widzę.
Ty, no ale teraz nie mogę ruszyć tego drzewa nawet, ty. Nie wiem, gdzie jestem. O! O matko. Ty, no nie ruszę się z tym, to jest za ciężkie.
To czekaj, jadę tam. Pomogę ci.
Jeszcze spróbuję złapać jeszcze raz, ale... O.
No co za cholera.
Ty patrz, chwyciłem go. Możesz ty. A tu nie ma dwóch drzew przypadkiem? Bo się tak kleszczą jakoś. Michael, do tyłu, do tyłu.
No. Czekaj, bo mnie zablokowało.
Dobra, do przodu już jadę trochę.
<laughs> Michael Jackson.
Ach.
No nie mogę popchnąć.
Ja ci tu popnę wyżej. A nie, nie idzie w ogóle tym Holandem.
O kur...
Ty, no patrz, nie mogę tego ruszyć.
To są chyba dwa, powiem ci. Bo
No, to do tyłu muszę to wypchnąć jakoś.
tutaj z tej strony jest drugie. Czekaj, ja zobaczę, tam podejdę z piłą, może to odetnę.
No, jak ci się uda, to dalej.
Czekaj, gdzie one się zakleszczyły?
O! Jak się z tym czujecie, że możecie grać z Allokiem?
Ja wam powiem, że ja tak jak zobaczyłem to dzisiaj, to stwierdziłem, że fajnie by było tak właśnie sobie pograć z kimś, bo oglądam Alloka długo i tak fajnie, no fajnie się czuję, no tak powiem.
Alloc, spełniasz marzenia.
Spełniam marzenie.
Jak się z tym czujesz?
Znakomicie.
Ja też. No kurna, tego pięka nie mogę.
No, o, rusza się, rusza. Nie, jednak się nie rusza.
A tego pięka nie mogę ściąć.
Nie, dobra, ja odpuszczam z tym drzewem.
A ja tego... Czekaj, dawaj, walniemy je.
Prędzej umrę, niż jest...
Chodź, walniemy je.
Zwiozę tam. Ty.
Bo ja wam powiem, że ja też niby chcę tak powoli zacząć z YouTube'em, niby tam nakręciłem coś, ale słaba jakość i chciałem zobaczyć, jak to u innych po prostu wygląda, jak wy nagrywacie i
<clears throat> Ale to o czym nagrywałeś, że słaba jakość?
Frapsem, no ale zbytnio nie mogłem ściągnąć Alisony Vegasa, nie? I
Ze dwóch panowie.
A czym obrabiałeś?
Windows Movie Makerem. Wiem, że to słabe w ogóle jakoś tak, no ale nie miałem czym innym.
No to Vegas albo Corel. Jest dużo programów. Camtasia.
No wiem, ale zawsze jak ściągałem, to mi wyskakiwało, że wirus, coś tam jakieś.
Ale to nie ma wirusów. No to jest wirus, dlatego ci wyskakuje, że to jest właśnie pobrane, no nie jest oryginalne.
No. Nie, muszę pokombinować. Niby już wrzuciłem pierwsze, ale to taka jakość, że jest po prostu...
Ale chwyciłem drzewo, o matko.
O, idzie jak.
Jak burza, zobacz, no teraz to ja mogę jechać nawet. Ups. Się wchrzaniłem.
Wyjedziesz? Wyjedź.
Okej, już jestem.
I już mamy prawie 500 000.
Czekaj, ja chcę to z drzewo zepchnąć.
No właśnie, czekaj, pomogę ci jakoś tak.
Ej, ktoś mi mówił, że jeszcze ta ładowarka teleskopowa jest podobno dobra do tego.
Właśnie ja też tak słyszałem, że...
Dawaj, rura! Bu, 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 bu.
O, nie, obróciło aż.
Alloc, dawaj we trójkę.
Ale co?
No.
To drzewo walniemy.
Zaraz.
Tak pomiędzy nas.
Czekajcie, bo jeszcze z jednym pojadę, ciekawe czy się uda.
Czuję, że nie.
<laughs>
O, bo to jest wielkie.
No już może tym lepiej tamtym bym złapał, ale zobaczymy.
Czekaj, popchnę cię tu. Z drugiej strony, żeby obróciło je, to...
Te wyskoczyło, dobra.
Dobra, jedziemy tamto?
Mhm. To duszę chciałeś popychać.
Dobra, to ty nie mogłeś. Jadyma.
Nie wiem, czy uderzyłem, czy nie.
Ja w tyłek, o jest, nie to.
To są dwa drzewa.
Jeszcze raz. Rura. Ty...
Ty, coś złapałem, ej. Poczekaj.
No idzie, idzie, czekaj. Jeszcze raz.
Nie, jednak nie.
A ja się zablokowałem.
Czekaj, czekaj. Weź to podnieś do góry.
Kurde, poczekaj, bo się nie to otworzyło.
Ty, bo idzie, idzie. Tylko...
Się klesz. Niech przyjedzie czymś, bo...
<laughs> Gruba Berta jedzie.
Poczekaj, te zbieraj.
Czy ej, a gdybym tak manem walnął?
Nie, ma nie za słaby.
No ale... No dobra.
No, pchnijcie mnie.
Nie no, chociaż moc ma, to może jak się
Dobra, czekaj. O Jezu!
się...
Trzeba, co? Czekaj, no ty. Ja mu w gaz, a on zgasł.
Alloc, może spróbuj ten, teleskopówkę kupić, to by lepiej nam poszło.
Ale śladów.
No zobaczymy.
Walnąć alloc? Walnąć cię?
No, spróbuj to wydostać. Ja wychodzę i idę kupić teleskopówkę.
Bo nie wiem, ja mam wsiadać do teleskopówki?
Ja sobie już jadę.
Dobra. To ja wejdę do case'a i będę nagle. Popchnąć cię!
Trochę za mała mi się wydaje ta teleskopówka, żeby była stabilna, no ale...
Czekaj, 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 bo mnie bardziej... O, coś jest. Rusza coś.
Czekaj, popchnę z tej siły to... Aj, no zablokowało, nic nie poszło.
Jeszcze. Czekaj. Ja stąd wyjadę i jeszcze raz to walniemy.
Ty, ta teleskopówka to jeszcze bardziej niewygodna będzie do obsługi.
No.
<laughs>
Bo ma, żeby końcówkę, żeby ruszyć, trzeba ją przełączyć, nie? A żeby ruszyć ramię, trzeba przełączyć na traktor.
A się kurna uczepiła cholera.
No.
Oj.
O jest, sorry.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Dobrze, tutaj jest taki rozbieg.
No, kurde.
Śmigam do was.
Co za cholera. Czekaj, ja jadę manem. Mogliby tu dodać jakiś dźwig czy coś.
Boże, 5 na godzinę, nie? Pod górkę.
A mnie zablokowało.
<laughs>
Czekajcie.
Czekaj, jadę manem.
A ja spróbuję wyciągnąć.
No jaka masakra, nie?
Suń ta się.
Czekaj, już.
Ty jak walnęło manem, man jest dobry.
Tutaj.
Cio, bo się rozbujałem do 15 na godzinę.
Czekaj. Och, szalony.
Ten case utknął. Czekaj, ja go spróbuję wyciągnąć.
Weź tego case'a, a ja będę walił manem.
Wiem, ale on właśnie utknął i... No dobra, jest.
Nie. Ty, manem idzie.
Jak poszło?
Manem idzie. Co ty mówiłeś, że manem nie idzie? O ty, kłamałeś mnie.
Michael, weź Buffalo i jedziemy.
Dobra, jedziemy.
Dobra, poszło jedno drzewo tamto.
To dobrze, to teraz to drugie musisz.
Dobra, to... Dawaj, poszło drugie.
Jezu, to jedzie 20 na godzinę.
No i świetnie.
<laughs>
A ty mówiłeś, że manem nie pójdzie, ty pesymisto, ty.
No man jest słaby.
Ta, słaby. Bez niego by... O kur.
Mamy jeszcze jakieś... A, drzewa?
Mamy jeszcze dwa.
Jeszcze dwa, to już więcej nie ścinamy, nie? Akurat te dwa wrzucimy jeszcze.
Jest sens z tym jechać, bo to jedzie wolno jak...
Ale dawaj, śmigaj.
Nie marudź.
Bo to, co tym czymś, co jedziesz, to chyba nam się przyda do tego drzewa jednego. Bo się inaczej raczej go nie weźmie.
U case'a, że mu utopiły w tych krzakach.
No dobra, teraz trzeba spróbować tym badziewiem coś zrobić. No idzie, to mogę złapać.
Tym przyjechaliście? A po co to?
No właśnie do tego długiego drzewa, co tam leży.
Aha.
Nie wiem, ja to spróbuję właśnie...
Złap to i bokiem to właśnie jakoś przejedziesz może.
Tagalog mówi.
A po co? Przecież to wystarczy walnąć.
To ostawia, chcę się pobawić.
No dobra. <laughs> Aha, bo Kuba nas...
Ty, no to jest naprawdę głupie.
Bo ty nas, Kuba, słyszysz? Napisz na czacie. Tak?
On nas chyba nie słyszy. On wyłączył. O nie, słyszy, o patrz.
Słyszy, słyszy.
Słyszy.
To tego nie robimy, tego co... O, jak poszło.
Ty zobacz, jaka mocna jest ta ładowarka, ty.
Ty tylko nie w tą stronę.
Oła.
Ty, bez problemu z nią pojechałem. Z tym drzewem.
No kurde, nie idzie tym chycić tego.
Ty, no zobacz, ona się w ogóle nie zacina o to drzewo.
No widzę, widzę. I poszło ładnie.
Tak, tylko że się nie sprzedało.
Czekaj.
O, już.
No.
O, perfekto.
No to to by było wszystko.
Nie, idziemy jeszcze kibicować tam Michaelowi. <clears throat>
No ja chycę to w ogóle. Dobra, jadę. No i.
Nie. Mogę?
Jeszcze raz ze dwóch.
No, dobra, wiesz. A spróbuję to popchnąć teleskopówką.
No, tylko najpierw ja chciałbym to złapać.
No, bo to jest ciężkie.
Czekaj, nie, na razie nie dotykaj.
No spoko.
No, to się chyba ściska w ten sposób. Dobra. Patrz. Ale wysmyknie się.
Jedzie!
Okej, już jestem.
No teraz tak, wjechać tym czy nie?
Coś ty że zrobił?
O, jest! Poszło.
Jest, brawo!
Tu cofaj, cofaj. Nie, nie, teraz już nie dasz rady.
Tylko teraz czy gąsienice dadzą radę?
Nie dasz rady.
Co ty gadasz?
Będzie jakaś możliwość chycić to w ogóle?
No serio.
O, sorry.
Nie wjeżdżaj zbyt głęboko wody i już nie mogę nic zrobić. Już jadę sobie w dół. O, już mnie zatopiło mnie.
Panie.
Nawet już siąść nie mogę. Dobra, kończymy. Wyciągniemy go zaraz poza.
Poczekajcie chwilę, poczekajcie.
Teraz by się holownik przydał.
No, przydałby się. Nie no, teleskopówką go wyciągnę jakoś.
No, dobra, jestem.
Ciekawe.
No, albo będzie sobie tutaj gnił.
Właśnie, tepnij na farmę.
No, może też tak być. Dobra, kończymy. Następny taki odcinek z zapisów jutro, nie? O tej samej godzinie, a z kim to jeszcze nie wiadomo.
Mhm.
W sumie młode chłopaszki, ale spisali się dzisiaj, nie?
No tak sądzę.
Także plusik dla was. No szkoda, że Kuba miał taki mikrofon trochę zepsuty, no ale trudno. No także trzymajcie się, cześć!
No na razie.
No, cześć.